Dobrze, a Polciu? Będziesz grzeczny? Nie wolno sikać w domu. Nie wolno zajadać mebli. Dobrze? Daj łapkę. Zgoda? Zgoda. Mamy umowę. Mamy umowę. Zostań w domku.
Gdzie jedziemy?
Po Kacpra.
Po Kacpra, naszego kuzyna, i razem z nim będziemy buszować po Ikei, więc mam nadzieję, że Kasperek nam tutaj pomoże, będzie nam tutaj ładnie przejmie kamerę. E, no zobaczymy. E, cel to kupić stół. Ciekawe, czy wrócimy jeszcze z czymś, czy, czy tylko ze stołem.
I nie... Cel to kupić stół i nie rozpierdzielić wszystkich oszczędności.
<laughs> Dokładnie. Nie no, stół to jest bardzo ważna rzecz, musimy kupić na, na to drugie e, mieszkanko. No i wyruszyliśmy, jesteśmy w naszym tutaj busie. Wzięliśmy ten samochód z myślą o tym, że jeżeli kupimy stół, no to musi się gdzieś zmieścić, a poza tym drugie auto się pochrzaniło. A chciałam poprowadzić. No i co? I, z-, i znowu tak, no nie no, busem to tak trochę, nie wiem, cykam się troszkę.
Nie chcesz? Cykasz się. Znajdź się.
Jedziemy, w ogóle zabawna historia, bo ostatnio zamówiliśmy stół, taki piękny, e, z marmurkowym blatem, bo ja jestem w ogóle miłośniczką takiego jasnego e, marmuru. Z trudem namówiłam Ernesta, żebyśmy nasze prywatne mieszkanie tak wy-, wykończyli. I takie jest. Ale też ci się podoba, prawda? Em, no i tak idealnie wpasował się ten blat do naszej prywatnej kuchni, do naszego tego mieszkania, że no niestety go sobie zostawiliśmy. Niestety albo stety. Bo stwierdziliśmy, że idealnie się pasuje do naszego. Więc y, mamy piękne krzesła kupione na to mieszkanko, drugie.
What? Cztery...
Y, co?
czterdzieści minut będziemy po niego jechać?
O nie, to jakoś on nie da rady tam dojechać.
No ale to do Ikei jest podobnie, on jest niedaleko Ikei.
Mm, piątek jest. To te korki. Wybieramy się o godzinie szesnastej. No, więc w Krakowie koreczki.
Ej, nie ma, to jest cud, nie ma e, kolejki do hot dogów.
Ja nigdy nie jadłem hot doga z Ikei.
Tyle wy... Nigdy nie jadłeś hot doga z Ikei? O Boże. Za dwa ziko macie hot doga wege. A za dwa ziko jest hot dog z ketchupem i ogóreczkiem. E, ja lubię i wege, i ten zwykły. E, jaki chcesz?
Ja wegę biorę, bo wege, wege, bo wege jest najlepsze.
E, pierwszy raz nie ma kolejki do hot dogów.
<laughs>
Cieszę się.
Ja poproszę wege hot doga.
Jednego tylko?
No jednego.
Bierz dwa, ja stawiam.
<laughs> A ty ile chcesz zjeść?
Ja stawiam, weź sobie dwa.
Nie no, jednego zjem.
No nie żałuj.
Nie, ja bym chciał jednego.
Dobrze, to będzie jeden wege. Kacper, ile chcesz hot dogów?
Pięć.
Pięć? Pięć hot dogów. Jakich?
Nie no, żartuję, żartuję.
Dwa albo trzy.
Dwa sobie biorę, no.
To dwa jakie? Z parówką czy wege?
Yy, mięsne, no.
Oba?
Ale we, ja uważam, że wege są najlepsze do hot
Oba.
Ja chcę jeden taki, jeden taki.
dogów.
Yy, ty chcesz dwa, dwa z parówką. Czyli będą tak, trzy z parówką i trzy wege.
Tutaj... Parówo.
Nie, i dwa wege.
Dwoma walizkami tak właśnie sobie jeździłem. Zobacz, ile jest miejsca w kieszeni.
Najlepsze jest to, że przyjechaliśmy, żeby ogarnąć meble do mieszkania, które zaraz będziemy wynajmować, a my już ogarniamy mieszkanie, które będziemy mieć za rok.
Zobacz, skarbie, tu masz takie miejsca, półeczki.
No, na kieliszki byśmy mieli.
Ale co najlepsze, zobacz, ile jest tu miejsca w tych. Na górze, zobacz, zobacz tak po całej, po długości.
Wiesz o tym, skarbie, że za rok jeszcze może nam się zmienić.
Mi już się nie zmieni.
Ale dla mnie nie za niska jest ta sofa?
Nie, właśnie fajna jest ta.
I co, tak lampę byś chciał też nad głową?
Tak, dokładnie.
No bez przesady.
No poważnie, za, za łóżkiem taką lampkę.
No nie, to mi się nie podoba, że ta lampa jest tak nad tym.
Nie, popatrz, jestem malutki. Ja nie wadzę. No przecież ty też spokojnie.
Ty nie ważysz.
Spokojnie byś przed nią przeszła. Przejdź przed nią.
Tam były jeszcze stoliczki kawowe, które chciałam ci pokazać na tamtym mieszkanie.
Przejdź sobie. No, chodź tu do mnie. Idzie.
No tak, ale nie no, to dziwnie tak z tą lampą na środku.
Kurczę, fajnie.
Nie podoba mi się.
Podoba mi się.
To za rok, skarbie. Patrz, mógłbyś sobie jeszcze takie coś. Schodki.
A na co?
Za ma- no bo jak jesteś niewielki, to wiesz.
Do Narni.
Ja jestem wielki, jestem niski. No jestem wielki. Jestem w wielkim sercu. Mówi chłopak o wielkim sercu.
No nic, szukamy dalej. Ale kupiliśmy parę rzeczy tutaj na miejscu, w Ikei. E, może niekoniecznie na tamtą <laughs> mieszkanko. No tak zazwyczaj bywa, że jedziesz po coś innego, a wracasz czymś innym. E, ale parę rzeczy kupiłam, więc później pewnie Wam pokażę co. Nie wiem, czy mnie było słychać, bo tutaj koszyk tak mi strasznie szumi. Patrzę na etykietce bezalkoholowy. Więc mrówcie.
Nieźle. A co jeszcze?
Tu mrówcia. <laughs>
Pięknie, pięknie. Hello, hello. <laughs>
Mrówcie w kamerze. Kupiłam jeszcze, kupiłam jeszcze ciasteczka takie imbirowe.
Co jeszcze bierzecie?
Przecież to na, do kawki będziesz miała lampę nakalinowe, dywanik łazienkowy.
Lampa, dywanik. Dobra, chodźmy.
Yy, w sumie przyjechaliśmy po stół, ale stołu nie znaleźliśmy.
No, zobaczymy.
Nie znaleźliśmy stołu w końcu, co?
Nie.
Udało się wyjechać z szafą, znaczy wyjeżdżamy z szafą do
Przynajmniej nie muszę składać.
sypialni. Co?
Przynajmniej nie będę musiał składać.
Tak, będzie gotowa. To jest akurat szafa z ekspozycji, udało nam się taką dorwać.
Rekiny biznesu.
Gdzie ty jedziesz?
Dobra, jadę po auto. Znaczy idę po auto.
Poczekaj sobie weź.
Ty masz, nie? Klucze.
No.
Dobrze, że mamy pomocnika. W ogóle nie wiem, czy słyszałeś, Kacper, ale y, ta szafa jest z, z, no, z, z tego jakby działu, y, że coś nie było uszkodzone i tak dalej.
No.
A szafa w ogóle nie jest uszkodzona. Może tylko gdzieś tutaj jest jakieś takie małe wgniecenie gdzieś.
Tu widzę troszkę.
O, tutaj takie malutkie.
A to.
I cena była, popatrz, czterysta siedemdziesiąt dziewięć, a Ernest jeszcze dogadał się i mamy za czterysta.
cztery dwa zero.
Za czterysta dwadzieścia złotych taką szafę do sypialni na to mieszkanko.
A jaka była podstawowa cena? Jest tu gdzieś?
A podstawowa.
siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem stówek.
Tak? A gdzie masz to?
O tutaj, dobrze widzę? Dobrze, no.
No, no, także przecena niezła. A my lubimy rabaty i promocje. Niby wszystko elegancko, super szafa, tylko jednak
Cofnij ją do siebie troszkę.
okazuje się, że lepiej byłoby składać szafę w pokoju, a nie
Siwunia.
Co?
przez malutki korytarzyk próbować ją wcisnąć.
Dobra, i zatrzymamy, co? Znaczy w sensie inaczej. Pana...
A tak się cieszyliśmy, że nie musimy składać, mamy gotową szafę. I teraz chłopaki,
Kurwa, wejdzie
Jeszcze jej nie ma.
i teraz chłopaki kombinują, jak ją tutaj wprowadzić do pokoju.
wejdzie. Wiem, że ona wejdzie.
Co tam masz?
Tu ją przesuń.
Masakra.
O!
Teraz ja ją.
No, no może już wchodzić, tu tylko na, na próg trzeba uważać, trzeba ją podnieść.
No to podnieś ją i dawaj.
O, czyli teraz już wejdzie, to już będzie...
Ja pierdzielę, nie mam za co chwycić. Kurwi, D D D.
Przeszła?
No czekaj.
Ja bym ci pomógł, ale tam nie wejdę.
Cześć!
Cześć, mały łobuzie.
Wracamy z Ikei.
Porwaliśmy dziecko.
Porwaliśmy małe dziecko.
Dodawali w grze dziecko do szafy.
<laughs> Promocji!
Tak, tak naprawdę było w szafie.
Maja! Maja, dodali cię do promocji, co?
Maja była za złotówkę.
Nie, bo teraz będzie kret.
A gdzie rodzice pojechali?
Pokaż okejkę.
Ale z ciocią, wujkiem będzie
Okejkę pokaż.
Nie, bo teraz będą malejka.
super.
Pokaż super, tak.
A ty będziesz spędzała czas z Apollem.
Nie ma malejka tak.
O Jezu, żebyś Maja nie została w windzie.
Misiu, patrz na drzwi. Ops, trzymasz? Patrz na nie.
Maja, spotkasz się z Apollo teraz.
Dzień dobry.
Zapraszam panią.
E, dzisiaj na kolację taka szybka kolacyjka e, z kurczakiem, e, z pieczarkami. O, zaparowało. E, z koperkiem, z parmezanem. No i makaron, ja wszystko na mleczku kokosowym, tutaj z takim serkiem. Kupiłam go chyba w Biedronce. Bardzo szybko. Kurczaczek zamarynowany w czym chcecie. Ja zawsze używam e, przyprawy do kurczaka, paprykę ostrą, paprykę e, czerwoną, e, słodką. Jest właśnie zjada kanapkę. Majusia. Porwał ci kanapkę. E, posmażamy kurczaczka, pieczarki, e, zalewamy mleczkiem kokosowym, dodajemy makaron, mieszamy wszystko, dodajemy koperek i tak. Pyszne. Mam nadzieję, że będzie smakować, zaraz się okaże. Recenzję.
Magnifik, przepyszne, naprawdę.
Tak, to się cieszę.
Mm. Kurczaczek wyborny.
Czegoś brakuje czy nie? Czy wszystko gra? Czy tam coś byś dodał? <laughs>
Nic nie brakuje, naprawdę jest przepyszne.
No to jestem zadowolona, yeah! Zostawię Wam y, przepisik w opisie.
Mm.
Jakby co dla chętnych.
Pycha.
<laughs> No już od wielu, wielu lat używam masło kakaowe, kremowe mydło pod prysznic i to nie jest współpraca, ja Wam po prostu pokazuję to, co używam i co bardzo lubię. I skusiłam się, słuchajcie, też, no żeby było tak w klimacie, dynia z imbirem, galaretka myjąca do, kąpi, do kąpieli, pielęgnacyjny przysmak, straszliwa słodycz. Słuchajcie, naprawdę pachnie to nieziemsko. A Ty co, stęskniłaś się? Stęskniłaś się, Apolcio? Musiałeś tu przyjść? On, Boże, on jest taki kochany. On wszędzie, gdzie ja nie jestem, to on musi być. Nie używałam nigdy takich galaretek myjących i powiem Wam, że mega, mega fajnie. Yy, mydełko do dłoni i taki kremik, też bardzo fajny. Mm, nie wiem, czy Wy lubicie zial, ziaje, ale ja akurat naprawdę bardzo. I też ten peeling przepięknie pachnie. Ja lubię, jak kosmetyki pachną, więc dla wszystkich, którzy też lubią, to taka, słuchajcie, szybka e, polecajka. E, I kupiłam sobie, ale jeszcze tak e, za dużo nie korzystałam, mm, z Fluff.
Bo też widzę na YouTubie, że ta marka e, szaleje i mnóstwo youtuberek ją poleca. To chyba widziałam u e, Ewy Pachulskiej i u Andziaks, bo akurat też je oglądam. E, jogurt do ciała, e, taki czekoladowy, więc jeszcze go nie, nie używałam, więc nawet nie wiem. I tutaj taką chmurkę do ciała sobie będę e, testować. To takie tanie mm, kosmetyki, znalazłam je e, w Rossmannie. I jeszcze z Fluff maska do ciała, też jeszcze nie miałam okazji jej e, przetestować, bo to taki mój nowy e, zakup. Jeszcze zrobiłam sobie przed snem ostatnio tą jogurtową maskę z Ziai e, i naprawdę mega fajna. Bardzo super, zostawiacie sobie ją na noc, fajnie nawilża skórę i e, rozświetla.